Widziałem. Nie do końca. <laughs> Dobrze rzuciłem.
Uważaj, pułapka.
Golazo? A.
Nie, <laughs> za dużo dzisiaj już by tego było.
Za daleko.
Tak, on mi chciał oddać meczyk. Ostatnio podczepiał to, co nie chciałem.
Widziałem, widziałem.
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów.
Ale ja sam czułem na przykład, jak grałem składem za sto ka, sam czułem handy, nie?
Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie.
Że mi pomaga w niektórych sytuacjach.
Zespół Juniors zagra przeciwko Kraken.
Popatrz się.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy.
A a to chyba pierwszy strzał, nie?
Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Mm, możliwe, że pierwszy strzał na bramkę, no bo w pierwszej połowie nie ma w ogóle.
Charles ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów.
Ty, Bart, a ty takie pytanie, co ty robisz w tej lidze?
Dobrze broni bramkarz, musiał sięgnąć po piłkę, ale nawet na chwilę nie wyglądało na to, by miał kłopoty.
Może jeszcze nie zaczął grać.
No wiesz, tak jak, no ja na przykład nie rozegrałem jeszcze swoich meczów, nie?
Niezliczone godziny spędzone na treningach w takich właśnie sytuacjach przynoszą rezultaty.
No ja też.
Też dopiero gra.
Ostatni dotknął piłki zawodnik drużyny broniącej.
Gra pierwsze mecze.
Ciekawe, jaki miał
Kolejny rzut
Widzisz
skill rating
rożny.
teraz, widzisz też teraz, ile jest tych checkpointów ładnych.
największy.
Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać?
No tak.
Takim składzikiem jak Series Challenge to ty wygra wszystkie gry, nie?
Kuciomiki. Pięć złotych.
I challenge, przegrałem składem
Niedługo koniec Subika Saczu.
Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie.
A, dziękuję za piąteczkę.
Nie udało się odebrać piłki.
Wrócił, musisz przedłużyć, no nie ma.
I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej. No to mamy jeden do zera. Nieudana interwencja, piłka wciąż w posiadaniu drużyny przeciwnej. Diallo. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować.
O kurde, ja się wygoniłem. Biegłem tak do góry jakoś bez sensu.
Piłkę przyjmuje Gabriel Jesus. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Rywale naciskają.
Środek.
Dobra presja teraz, mają piłkę.
No zielonym gościem z górnika.
Richarlison.
Jodź się.
Odbiór, ale dalej niebezpiecznie. Charles.
Stracisz?
Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę.
Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie
Pierwsza mecz na dzisiaj.
<laughs> O, takie podania dajesz czasem.
chleb?
Zaraz dziś ten mecz, no.
Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem.
Już się nagrałem na tym
Dobrze.
Dobrze, dobrze, to ostatni mecz.
Przycisnęli rywala już w środkowej strefie. Opłaciło się. Twarde wejście, ale skuteczne. Mogą wyrównać. Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie.
Oj, komu?
Pewnie.
Trzeba było ładować krótki.
Mogłem, mogłem, no. Ale
Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać.
będę się sępie.
Udane teraz zagranie do środka. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu.
I dzida na Kiliana. Ty, popatrz, zgarnął to ładnie.
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
Gryszkiewicz.
Kurwa. Jakiś pyk.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Kurwa.
Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. I gol!
No.
Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra.
Czy widzę ogólnie, że jakiegoś zagrożenia tam nie stwarza. Bardziej się trzyma w obronie w tym, nie?
Liczę na solidną wymianę ciosów.
Podklepa jakaś.
I mamy remis.
No.
Jeden do jednego.
Gdybym ja był Big Botem nie grał, tośmy wygrali to cztery zero, ale...
Bez trudu radzi sobie z rywalem.
Ale bramkę ciężko, bo tracili jednak wyrobić bramkę, no to też by nie odbić też podanie, żeby tak to, tak to no ciężko zagrozić takim składem, nie?
Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu.
Ten chyba nie ma żadnych trików, to nie zrobisz jakiegoś elastiko, nie?
Ale przymierzył!
Co? Serio?
Próbować.
Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka.
Tutaj tak, tym składem to.
Leży.
Ja pierdolę.
O, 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 o. Ładnie.
Strzelił.
Strzelił.
Się obrócił.
O, ale skurczybyk takim składem.
To
Co za maestria.
Lukas Podolski.
Na powtórce widać to jeszcze wyraźniej. Wydawało się, że piłka zmierza wyraźnie ponad poprzeczką, ale nagle zaprzeczyła jakby
A obrócił się ładnie bardzo. Ale umiem tam
Ładnie się obrócił, no szacun.
prawom fizyki. Opadła i zatrzepotała w siatce.
Ale to byśmy wygrali więcej, tylko totalnie nie mogłem się, nie wiem, skupić na nich, tak dwa zero
Czy ktoś mógłby obronić taki strzał?
Uwaga, okazja na remis.
przegrywaliśmy, już tak się rozluźniłem.
Niewiele
Jegan, powiedz mi, jaki
Ale
zabrakło.
ty miałeś największy skill rating?
Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich
dzięki za meczyk.
Dzięki, dzięki.
obowiązków.
Czekaj, muszę zobaczyć pierwszą ligę już tak ładnie.
Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Jak dobrze, chłopka, bardzo dobrze.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Pierwsza liga jest, dobrze.
Chłopka.
W ciągu tygodnia następnego spróbować elitarną zrobić.
Charles.
dwa tysiące sto miałeś?
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie
Uła.
Ja pieprzę.
do tej pory budowany atak.
Pora.
Uwaga, czy teraz będzie okazja?
Pora, ładnie.
I broni bramkarz!
Czy wyszedłeś? Wyszedłeś, tak?
Coś niebywałego!
Ja wyszedłem, no bo
Git, git, dobra, dobrze, dobrze.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
pierwszą i tyle, nie?
Dobrze.
Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać?
Ja sobie jutro gdzieś dobiję finale.
A sfokusujsz się kiedyś, jak nigdy się nie skupiałeś.
Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im
Co?
Kurde, on, bo on mówi, że nigdy się nie skupiał
skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił.
na wysokim skill ratingu. Jestem ciekaw, jakbyś tak sfokusował, to
Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
No wiesz, może dziewiętnaście,
mógłby się koło dwa dwieście zakręcić.
Ale uwaga, jest pod presją.
dziewiętnaście jeden FUT Champions. Myślę, że spokojnie się zakręcić przy wysokim skill
No, to jest naprawdę.
Callum Wilson.
ratingu.
A teraz kontratak.
Private i słupek dobiegałem.
Jak to rozegrają?
O, od Kupstera.
Wilson przed szansą.
Jakbym
Co dobry?
Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska.
grał z jeden na jeden te ciężary? No grałem. Szybki oklep dostałem w FUT Champions.
Zacznie bramkarz. Gabriel Jesus. No i po akcji. Mamy sygnalizację spalonego.
No i spoko. Ładnie, ładnie. Dzisiaj cel, cel najważniejszy osiągnięty. Winki i pierwsza liga, tak jak chciałeś, nie?
Zdecydowanie, ale czysto.
No, no do elitarnej to nie ma szans, do czwartku bym się zaorał chyba.
Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie.
No, myślę, że nawet jakbyśmy jutro siedli, to musielibyśmy ładną mieć serię wygranych, żeby
Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie.
Ta, teraz trzeba jeszcze ile, czekaj, już zobaczę.
równać.
A to chyba osiem winów tam było? Mm, to byłoby tak.
No nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć winów z rzędu. Ciężko. Jeszcze obecnie ta pierwsza liga nie jest taka, wiesz, yy, no.
Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań.
Nie jest taka jak pod koniec sezonu, tylko jest mocniejsza teraz.
Tak. Jasna sprawa.
Tylko, a, czekajcie, bo tu jeszcze mam na koniec S B C Golda.
Obronienia w takim miejscu zawsze są groźne.
To zrobimy zamiast Golda osiemdziesiąt plus.
Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans.
Ła.
A teraz czas na przerwę.
Nie no, sześć z rzędu ciężko, ciężko.
Arbiter zakończył pierwszą połowę.
To biegam na luziku, ale kurde no. Ile ty wygrałeś z Unitedem tym składem? Powiedz.
Jeden strzelił samobója, czyli dwa zero. Tak
Tym składem Silverów? O kurde. Lol. Dominik tutaj wykupił S B C Goldzika, to zobaczymy. Właśnie nie robiłem ikony, chyba na razie zrezygnuję. O! Karim.
PogChamp, ale folda dobry.
Good for
Good throw.
Ruszyli.
Chciałeś mina oddać.
Druga połowa zapowiada się nie mniej ekscytująco niż pierwsza. Piłkarze Kraken będą bronić wypracowanej przewagi.
Ale nie zrobiłeś nigdy dwadzieścia zero, nie? Ciekawe.
Więcej takich flerfików to ikona wleci, no bez kitu.
I rywal zostaje w tyle.
Na razie to zbieranko.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
O. Nawalony piorun, ja ci oddam dzisiaj, bo dzisiaj nie oceniam, to ci oddam.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
Coś nie czyta.
Różnie mogło być po tym rykoszecie.
Tytułu streama.
W każdym razie mamy korner. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie.
Zrobiłeś dwadzieścia zero. Aha. No to stary.
Ojej.
Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak.
Niektórzy prosi w Polsce jeszcze nie zrobili dwadzieścia zero.
Teraz może być groźnie.
Ojej.
Przyjął, zrobiło się niebezpiecznie. Ależ teraz to wspaniale wyglądało, proszę Państwa. To nie było łatwe uderzenie.
Nie dziwię się tym streamerami.
Delikatnie podcięta piłka trafia do siatki.
Wyzwanie.
Szanuję takich, kurde.
Piękny gol, palce lizać. Wynik raz za razem nam się zmienia.
Wygrać mecz, rozegrać.
Idą łeb w łeb.
Zajebisty mecz. A tutaj jest.
Paczka z Signature Signs darmowa. Z zawodnikiem gwarantowanym tego S S.
Znakomicie teraz spisali się w obronie.
A potem masz Winter Wildcard.
Znowu mogą budować akcję.
A co mówisz na to Wildcard?
siedemdziesiąt pięć rozegrać.
Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów.
O ja pier... Zrobię.
Squad Battles albo Rivals. No masz jeszcze dwadzieścia dni.
Jest nie to. Też.
Mój najlepszy bilans w tej FIFA?
Dobrze, teraz mija rywala. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki.
czternaście pięć.
Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę.
To, to, to przecież ten Signature Series będziesz miał po weekendach, nie? Czy nie?
No nie, bo to się nie liczy. <laughs> To jest Squad
Dobra
A, bo to
Battles
decyzja.
Rivals.
Indywidualna akcja może tu coś zmienić.
albo Rivals.
Jezu.
O, doskonała interwencja.
Nie wiem, jak będziesz chciał to wołaj to.
Naprawdę nie każdy by dał radę. Głęboko w pole karne zagrywa.
<laughs> Aż tyle tyle to...
Nie wierzę własnym oczom.
Wiesz, no i tak trochę, trochę tutaj, trochę tutaj, no i się pewnie nazbiera.
Niemal gola.
Jaka jest szansa obrony, strzał z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Bo teraz było sporo do grania w Squad Battles.
Gdyby ktoś włączył ten mecz niedawno, zobaczyłby w
Przez tego, tego jegomościa.
No, jeszcze tutaj mamy...
statystykach, że dzieje się tu sporo. Mam nadzieję, że obie drużyny nie zwolnią i do końca będziemy oglądać akcję za akcją.
Koopy się same będą nabijały.
Prawda?
Patrzę, co zostało.
Czy wyjdą na prowadzenie?
Rivalsy no to same się wbiją. Skład, to jest głupie, że mi Squad Battles nie zalicza.
Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć?
O.
Uwielbiam takie bramki. To samo powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
dwadzieścia pięć tu wolnych to wyrąbane.
A no
To tak,
Na tablicy wyników
tylko
to tak naprawdę...
mamy trzy dwa.
Tak naprawdę... Koopa będzie warto, a reszta to tam...
Piłkę przyjmuje Gabriel Jesus, ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem.
To nawet nie ma paczki za to.
No, też zrobię.
Jest za linią obrony, uwaga! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze.
No, mają wszyscy dobre składy. Maskotki tam są.
Bardzo dobre zachowanie bramkarza przy tym strzale. Nie spodziewałem się, że jest w stanie coś tutaj...
Nie, to na razie chill.
Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Zobaczymy, co jutro dodadzą.
Strzał i nie ma bramki.
A, ja jutro sobie w ogóle, patrzcie na to.
Ależ było
Tym składem sobie będę musiał zagrać.
Co mają?
Patrz, jaki draft mi dało.
Ale to Ronaldo, Messi, Ronaldinho, co jest?
No.
Kogoś na obronę. Vini na ławce totalnie.
Na obronie jest Cordoba.
Cordoba wpuszcza. Cordoba wpuszczasz i sztos obrona, pomoc sztos. Na zmiennik Vini Di Maria, no, no powiem ci, że zajebisty skład chyba, nie?
No. Pierwsza runda do, do domu.
Zajebisty.
<laughs>
Oby nie, oby nie.
Wczoraj tak dało właśnie. Ja w szoku.
Ładnie.
Kij w te toty wini.
blisko.
<laughs> A zdjęcie moglibym zmienić, kurde.
Czemu?
No tak jakbyś mu zabrał ostatniego pieroga, by się wkurwił na ciebie. Tak by...
<laughs> W sumie teraz to widzę.
Brawo, dobrze w obronie.
Trochę tak to wygląda.
Gabriel Jesus.
Dobra, idę po coś do picia, panie kolego, i siadam do gry.
Ależ teraz podanie w uliczkę. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Okej, gierki, dziękuję za to.
Dziękuję również za kołkę, daliśmy radę.
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
No, dobrze, jak zawsze.
Na, na silverka biegana.
Także trzymajcie się, czat, trzymaj się Patryk, do
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu.
Okej.
następnego.
Dobra, dzięki wielkie, hej.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie.
Ja idę czat po coś do picia tylko i zaraz wracam.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Gabriel Jesus. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Zespół Juniors ładnie konstruuje akcję. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak.
Lucas Moura. Z piłką teraz Gabriel Jesus. I strzał na bramkę. Tą obroną bramkarz utrzymuje swą drużynę w grze pod koniec spotkania.
Jedną bramkę da się jeszcze odrobić. Przy dwóch golach straty byłoby piekielnie trudno.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. No nie wiem, chyba nie można się dziwić takiej decyzji. Zawodnik wiedział, co go czeka.
Tak, piłkarz już wcześniej usłyszał upomnienie, więc chyba miał świadomość, że kolejne zagranie tego typu zakończy się żółtą kartką. Mnie to nie zaskakuje.
Czy będzie z tego remis? Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło.
Jaki fart.
Ostatnie, nerwowe pięć minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi, jeszcze niczego nie przesądza. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna. I broni bramkarz, coś niebywałego.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Zagranie na klepę, krótko. Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić. Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania.
Aj, wyszło.
Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Randolph. Henry. Nie udało się odebrać piłki. I